Siemano, dzisiaj skrzyneczka za równą stówę będzie otwierana, czyli oczywiście nowa skrzynia tutaj Pago, co weszła, skrzynia Bonk. Stówkę ona kosztuje, takie ma przedmioty w sobie, całkiem nawet fajne, jakieś tutaj koski na ciekawym procencie i tak dalej. Także obczaimy sobie to oczywiście, jak będziemy mieli więcej środków, to potwieramy też te następne. No ten shake jest na pewno bardzo ciekawą skrzynką, tysiąc trzysta złotych kosztuje i ma, no sami zobaczcie, <laughs> więc no tylko trzeba uzbierać troszeczkę. Oczywiście przypominam, strona, jaki film tylko wyłącznie dla osób pełnoletnich, jak taką osobą jesteście, to pamiętajcie, żeby używać kodu promocyjnego Svert, bo macie z nim pięć procent więcej przy doładowaniu, darmową skrzynkę Milspec do tworzenia na start, jak was na stronce nie było i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji możecie wbijać też na streamy, czy to na Kika, czy na YouTube'a, bo jakieś skinki zawsze da się tam zgarnąć. No i na Discorda również też możecie. Nie będę już przedłużał, lecimy do, do tego bąka. Parę razy sobie tutaj otworzymy, zrobimy jakąś bitewkę z tego. I zobaczymy, co Pago tutaj przy... Już ją otwierałem w sumie, jak otwieraliśmy tam te wszystkie skrzynki. No i ta akurat była, była całkiem spoko, jak pamiętam. No tamta Grande Zakolak i Shake aż tak bardzo ciekawą, ciekawych dropów nie dała. Ta z nich dawała całkiem przystępnie. O! Oj, myślałem, że kobalcik wleci. Także parę skrzynek oczywiście otworzonych tutaj będzie, ale jak na razie to ten Candy Apple, żeśmy się przykleili do niego. Eee, nie, nie, nie podoba mi się to. Bo byśmy woleli mocniejsze rzeczy typu Brightwater. O, to już jest na pewno, na pewno git. Ale dawała, dawała na pewno mocniej ostatnim razem. Lepiej ją zapamiętałem, chociaż poczekaj, Integral, to nie było jakieś drogie, coś tam kosztowało. No ale dalej to nie jest zawrotne, zawrotne tempo. Bo jeden plus, dwa minusy. To troszkę chujnia, że tak to ujmę. Dobra, może zamiast ją tak o tutaj... O, poczekaj, Golden Koi, niestety w Battle Scarredzie, ale już jest na pewno na razie najmocniejszy drop do tej pory. Jeszcze damy jej tak szansę. No tak z dziewięć skrzynek otworzymy. Powoli zaczyna się tutaj ona nam rozkręcać, więc G. Mm, no i bitewka oczywiście musi wlecieć. Bo wy lubicie bitewki. W ogóle za głośno jest otwieranie. <clears throat> Fuel Injector kosztuje stówę? Ja myślałem, że on tak z dwadzieścia trzydzieści złotych kosztuje. No dobra, Factory New.
I ostatni raz sobie otwórzmy. I w ostatnim jest... No chyba git. No ale całościowo i tak, no jakoś giga dobrze to nie wyszło. Pójdźmy na bitwę, wrzućmy sobie te, tak nie wiem w sumie ile ich możemy tutaj dodać. No tak z dziesięć spróbujmy na dwie osoby może, może chociaż na bitwie to wyjdzie lepiej, bo często jest właśnie tak, że otwieram skrzynki, na przykład nie daję nic ciekawego, po czym idę na bitwę i się zaczyna, e, zaczynają mocne rzeczy. Czy będzie tak też tym razem? Nie wiem. Właśnie od tego jestem, żeby to sprawdzić, nie? Na razie dostaję lekki wpierdziel. No teoretycznie jednym dropem bym mógł to przebić, jakby koska dropa. No pół procenta jest na nią, na rękawiczki też jest pół procenta. Więc to nie jest jakoś giga mało. Jest Gamma Doppler dwieście osiemdziesiąt siedem w Battlescardzie. Chyba podrożał ten skinek. Chyba tak. No i na prowadzeniu jesteśmy w tym momencie. Na jak długo? Oj, gol. No i mnie przebił koliga. Ehem. Teraz ja go chyba. No tak będziemy, takie mijanki tutaj są, nie? Jak na razie. No i ostatnia skrzynka, no ona chyba będzie decydować. Jak on coś dropnie za dwieście, no to wygrał. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wygrałem to. No bitwa wygrana, nie jest to jakoś giga dużo, patrząc na to, ile ta bitwa kosztowała. Mm, możemy w sumie jeszcze na, do niej na chwilę wrócić. Otworzyć sobie ją trochę i pójść na kontrakt. Tak powróciłem do tych kontraktów, bo, bo zaczęły być fajne. Przynajmniej dla mnie. Jakąś ko- Ej, no ale że żadnej kosy tutaj nie dostaliśmy do tej pory? No halo, nawet tej, albo tych glovesów? Nawet Masterpiece'a nie? A W P Boom nie? Kobalta też nie? No co to jest? No dzisiaj... O, dobra. Kobalta powiedziałem, kobalt jest. Czyli teraz koska tylko i będzie spoczko. No i stójże. No kosy nie ma. Zobaczę w sumie, czy tutaj kosa jakaś się pojawi, jak tak do końca sobie potwieramy. Blood in the Water, to jeszcze dzisiaj też nam nie dropło wcześniej. I ostatnie.
No nie no, bez, bez farta totalnie dzisiaj. Kontrakty. Akurat na siedem będzie. O, tak, o, najpierw się pozbądźmy tych P dwa tysiące. Oko. Candy Apple, troszkę ich jest. Też ich się pozbądźmy w jeden przedmiot. Ona jest też taka, jak widzę, w cholerę ryzykowna. Bo jest pełno skinów tutaj na przykład takich gównowartych totalnie. Przez co no, można, mo-, może nie wyjść zbyt ciekawie wtedy. Dlatego trzeba z nią uważać. Rejnik. I jeszcze na sam koniec, ile to, a jeszcze mamy tych skinów, a mamy tysiąc sto siedemdziesiąt jeden i proszę bardzo. No i handwrapy. Fajne są. Do niebieskiego ekwipunku. Zajebiste. Mm. Zróbmy sobie tak. Kolejne tysiąc sto. Taki nomadzik. Już troszeczkę gorzej. No i chyba idealnie nawet nam wyszło. Tak, co do, co do jednego skina. Taki kontrakt ostatni. No oby się tutaj nam poszczęściło. No szkieleton, no szkieletony są spoko. Lubię ten typ noża. Możecie w sumie napisać, czy wy szkieletony lubicie. No jednak, no mógł, mógł wypaść inny, nie Blue Steel. Za to, co wrzuciliśmy. No dobra. Także tak to zostawię dzisiaj, dzisiaj bez szczęścia. Nie zawsze też oczywiście będzie doopisywać, więc miejcie to na uwadze. No i piszcie swoje pomysły, co też zobaczyć chcecie, puh, chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku oczywiście. Ja wam dziękuję, pamiętaj o używaniu kodu promocyjnego Svert. No i tyle, siemano.